Cześć! Witajcie w O Biznesie na Schodach. Słuchajcie, dzisiaj odniosę się do jednego z komentarzy, który pojawił się pod poprzednim filmem, tym dotyczącym okejkowania. I będę chciał powiedzieć o bardzo ważnym elemencie, który ma ogromny wpływ na to, jak będziemy kształtować chęć do ponoszenia odpowiedzialności w naszych zespołach. Z jednej strony bardzo często słyszę, jak powtarzamy takie powiedzenie, że tylko ten, który nic nie robi, nie popełnia błędów. No ale jeśli to fakt, to spójrzmy z drugiej strony, jakie jest nasze podejście jako członków zespołu albo jako menedżerów do błędów naszych kolegów lub podwładnych. Słuchajcie, porażka może mieć bardzo ważny wpływ i może być bardzo istotna w rozwoju naszej organizacji. Może wydawać się to trochę dziwne, ale dokładnie tak jest. Dlaczego? Bardzo ważne jest to, jak kształtujemy kulturę ponoszenia porażek w naszej organizacji. Czy powinniśmy mieć pełną tolerancję do wszystkich możliwych porażek? Ja uważam, że nie. Ale czy powinniśmy mieć w ogóle tolerancję do porażek? Jestem przekonany, że tak. Jak zatem to robić? Słuchajcie. Ja również popełniam błędy i myślę, że każdy z nas je popełnia. Najważniejsze jest to, co stanie się potem, nie sam błąd. Bardzo często w organizacjach, a mam wrażenie, że również jest to dość taka specyfika polska, najważniejsze dla nas jest znalezienie winnego. A ja wcale nie uważam, że to jest takie ważne. Spójrzcie, jak można by było podchodzić do porażek. Jak wiele organizacji, które odnosi bardzo dużo sukcesów, do tych porażek podchodzi. Przede wszystkim każdy ma prawo do poniesienia porażki. Każdy, kto ma swoje pomysły, chce je realizować, jest narażony na popełnianie błędów. I nie jest ważne, czy on te błędy popełnił, czy nie, natomiast ważne jest to, co było dalej. To znaczy, czy taka osoba, i to kolejny krok, oprócz akceptacji tego, że popełniam błędy, powinna wykazać, co się wydarzyło, że doszło do tego błędu i powinniśmy wspólnie wypracować metodologię, co zrobić, żeby tych błędów więcej nie popełniać. Kolejnym elementem bardzo ważnym jest uwspólnienie tej wiedzy. Trzeci krok. Czwarty krok. Całkowity brak akceptacji dla ciągle tych samych porażek w organizacji. I tylko osoby, które ciągle te same błędy popełniają, w tych samych obszarach ciągle ponoszą porażki, no to są osoby, nad którymi trzeba trochę więcej popracować. Cała reszta, jeśli popełnia błąd i wyciągamy z niego wnioski jako organizacja, znajdujemy dzięki temu swoje słabości i wiemy, co trzeba zrobić, żeby je poprawiać, to jest jak najbardziej ok.
Dlatego też, jeśli chcecie, żeby w waszych organizacjach, w waszych zespołach ludzie chcieli dzielić się swoimi pomysłami, byli chętni do ich wdrażania i chcieli ponosić konsekwencje z tym związane, twórzcie kulturę akceptacji porażki. Ale taką kulturę, która na tych porażkach się uczy i dzięki temu się rozwija. Jeśli natomiast pojawiają się w waszym zespole osoby, które pomimo wielokrotnych analiz ciągle popełniają te same błędy, to są osoby, nad którymi trzeba będzie pracować więcej. Spójrzcie w swoje organizacje, sprawdźcie, czy akceptujecie porażki, ale czy tylko po prostu je akceptujecie, czy się z nich uczycie. A może jesteście w ogóle organizacją, która ciągle akceptuje porażki innych lub taką organizacją, która w ogóle tych porażek nie akceptuje. Spójrzcie, czy to wam przysparza rozwoju, czy was blokuje. Dbajcie o swoje biznesy. Cześć.